Cześć, witam Was na naszym kanale Super Koło. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy demontaż i montaż korby w systemie Hollowtech II. Będzie nam potrzebne do tego parę narzędzi, mianowicie klucz dynamometryczny, który będziemy używać go przy dokręcaniu korby. Taki kluczyk z wielowpustem, który będzie nam potrzebny do zdemontażu śrubki kontrującej, imbusa numer 5 i śrubokręta do podważenia zabezpieczenia w tej korbie. Zaczynamy od odkręcenia dwóch śrubek. One leżą główkami naprzeciw siebie. Z jednej strony i z drugiej strony. Pamiętajmy, żeby zawsze dobrze klucz wciskać do gniazda śruby, żeby nie spowodować jej objechania. Opuszczamy sobie na tyle, żeby ta śrubka swobodnie się obracała z jednej i z drugiej strony. Teraz przechodzimy do demontażu właśnie śruby kontrującej. O, w ten sposób, demontując ją całkowicie. Teraz śrubokrętem podważamy sobie zabezpieczenie. Z jednej strony powinno się wysunąć do takiego poziomu, że jest wysunięta powyżej ramienia korby. No i ściągamy sobie najpierw lewe ramię korby, drugie sobie opuścimy, żeby nam gwałtownie nie spadło. Ściągamy sobie łańcuch i delikatnie pchnąc, czasami trzeba uderzyć, jeśli jest to korba już, że tak powiem, w rowerze eksploatowanym, to trzeba ją lekko młotkiem gumowym uderzyć, żeby sobie swobodnie wyszła. No i tak wygląda demontaż korby. Jeśli byłby to rower eksploatowany, no to wiadomo, trzeba poddać to higienie, czyli szmatką albo ewentualnie papierem, oczyścić dokładnie. Miski tak samo oczyszczamy i przy ponownym montażu smarujemy ponownie smarem, żeby te elementy, gdzie tutaj się korba obraca w łożyskach, były nasmarowane. Z powrotem przystępujemy do montażu. Nie zapomnijmy o łańcuchu, jeśli nam spadnie tutaj suportu, więc trzeba go tutaj sobie delikatnie przytrzymać, żeby korbę wprowadzić. Delikatnymi uderzeniami pomożemy jej przejść na drugą stronę, żeby cała ta oś wyszła. O, w ten sposób możemy sobie już założyć łańcuch na korbę. W ten sposób korbę zakładamy.
Tutaj akurat nie powinno być żadnego przesunięcia, bo to jest tylko jednoznaczna możliwość założenia go. Pamiętajmy o zabezpieczeniu. Wsuwamy, jeśli to zabezpieczenie się wsuwa delikatnie, wiemy, że korba jest dobrze z tej strony dobita, że weszła w całości do osi suportu. Śrubkę kontrującą wkładamy z powrotem i zakręcamy. Ta śrubka ma za zadanie ściągnięcie luzu z korby. Dokręcamy. Możemy sobie sprawdzić, ciągnąc w tą stronę za ramię korby i pchając w drugą stronę, czy tego luzu nie ma. Jeśli tego luzu nie ma, możemy przystąpić do ostatecznego przykręcenia ramienia korby. Wstępnie sobie dokręcimy imbusem numer 5. Może zatrzymujemy koło, żeby nam nie zagłuszało. I teraz przechodzimy do klucza dynamometrycznego. Informacje o tym, z jaką siłą dociągać ramię korby, producent zawsze gdzieś w którymś miejscu umieszcza. Tutaj akurat w tej korbie shimanowskiej jest tutaj na tym ramieniu wyraźnie napisane, że moment dokręcenia między 12 a 14 Nm. Na kluczu dynamometrycznym ustawiamy moment pomiędzy 12 a 14, ustawimy sobie na 13. Już mamy 13. I zaczynamy dokręcać od zewnętrznej śrubki, od tej pierwszej od nas, do momentu, aż w którym dynamometryk da nam sygnał, że jest dociągnięty z odpowiednią siłą. I drugą śrubkę również dokręcamy. Tykło, wyraźnie słychać, jest dokręcona. Czynność warto jeszcze raz powtórzyć, z tego względu, że dokręcając tą śrubką może sobie powstać luz na śrubce zewnętrznej. Czyli ponownie wkładamy i znów dociągamy. Wyraźnie widać, że się luz zrobił, że jeszcze jest możliwość dokręcenia. O, w tym momencie klucz przeskoczył. Jeszcze raz do pewności i powtarzamy czynność jeszcze z drugą śrubką, żeby mieć 100% pewność, że obie śrubki są dokręcone z odpowiednim momentem. Jeszcze sobie tą sprawdzimy, ale widać, że śrubki są dokręcone z odpowiednim momentem. No i to w sumie na tyle. W kolejnych odcinkach przeprowadzimy wymiany korb w innych systemach suportów. Dziękuję bardzo.